Nagle ktoś, kto ma inną chorobę autoimmunologiczną albo w ogóle z czymś się mierzy, przychodzi do ciebie i mówi: o dzięki, że się tym podzieliłaś, bo ja też tam się z czymś mierzę. I to jest gdzieś paradoksalnie nieograniczenie, tylko nagle stało się to moją supermocą. No i tak jak mówiłam, przyciągnęłam paru cukrzyków do Indii na trening, więc jestem z tego powodu zadowolona, bo wiem, że oni w tych swoich rejonach, Wielka Brytania, Stany, Australia, gdzieś tam też zapraszają kolejnych cukrzyków na jogę i to się szerzy fajnie.
A te 12 lat w Indiach, to jak wspominasz?
Wspaniale, chociaż też trudno. Wiesz, ja bardzo tęskniłam za Europą, muszę to przyznać. Teraz trochę tęsknię za Indiami, bo to COVID tak namieszał, że przeniosłam się do sieci i teraz żyję we Włoszech i już mnie nie ciągnie do Indii, no ale też mam malutką córeczkę. Natomiast no, to jest fascynujący czas, kraj, ludzie, piękny projekt, także same dobre wspomnienia.
Karolina Krawczyk, bardzo dziękuję za te informacje.
Dzięki.
Kontaktujemy się przez...
Instagram najchętniej, Yoga with Caro przez Y.